Nasz żurek jest zrobiony z własnego zakwasu. Biała kiełbaska, przyprawy, no i doprawiony jest, żeby był ostrawy. I podajemy z jajkiem, z białą kiełbaską i z grzankami.
Czy to jest taki przepis, który zna Pani od swojej babci, prababci?
To jest babciny przepis. <laughs> Starych, z mojej babci. Także jest, no myślę, że dobry. Na własnym zakwasie. 4 dni kwaszone jest zacier, także stoi w ciepłym miejscu, w gliniaczku, w kuchni. Gdzieś niedaleko kuchni, żeby było ciepło, żeby kis sobie przez 3-4 dni. I później z tego wykonywałam ten żur.
Kujawy słyną z żurku. Jaka tajemnica waszego żurku?
Proszę bardzo, nasza szefowa kuchni.
Nie mamy żadnej tajemnicy, gotujemy tak jak zawsze. Tak jak zawsze, tak jak w domu gotuję, bez żadnej tajemnicy, bez niczego. No żurek to jest podstawa, bo na własnym zakwasie jest inny jak ze sklepu. I to jest podstawą żurku. No i wiadomo, swojska kiełbaska, swój szczypiorek, to jest swojskie smaki.
Idealny przepis na żurek to idealny zakwas na żurek. Do żurku oczywiście przede wszystkim przyprawy, swoje przyprawy suszone, miażdżone, wyśmienita śmietanka, zakwas, wszystkie po prostu przyprawy. I dużo serca.
Robicie same żurek, zakwas na żur, ale również pieczecie chleb. To jakaś tajemnica tego chleba też musi być.
Chlebek jest pieczony oczywiście na zakwasie, nie na drożdżach, z wszystkimi zdrowymi pestkami słonecznika, siemię lniane, otręby i serca dużo oczywiście. I tą tajemnicy, tej ostatniej tajemnicy nie zdradzę.
Czy ten żurek, który tutaj panie próbujecie, jest taki sam jak w domu gotujecie?
Troszeczkę inny. Mój jest, bo ja jestem nie stąd. Jestem z daleka, z Kołobrzegu aż. Robię żur, właściwie taką zalewajkę, najbardziej lubią moje dzieci, lubiły. I troszeczkę jest inny, choć bardzo, bardzo podobny, bo sama robię zakwas. I no cóż, ziemniaczki są, jest kiełbaska, kiełbaskę przysmażam na patelni, dodaję, jak już jest ugotowane. Jak chcę sobie podostrzyć smak, to dodaję troszeczkę chrzanu i nie dodaję śmietany.
A pani jak robi swój żurek?
Nie każdy lubi ze śmietaną.
Żurek jest znakomity. Ja określiłabym, bo także chciałabym dodać, że podobnie gotuję jak pani. Jest znakomity, ponieważ no ta pani nam dodała, że robi zakwas z mąk dwóch. Z tej żytniej i z tej naszej takiej pszennej. Ale chciałam jeszcze podkreślić, że cudowne paszteciki, no i wyborny chleb.
Jakoś teściowej żurku nie miałem okazji próbować, natomiast żona świetnie gotuje.
A jaka jest jej tajemnica żurku? Co dodaje?
Dużo przypraw, czosnek, cebula to na pewno, ziemniaczki, no i tam kupuję jakieś, powiedzmy, szczerze mówiąc nie wiem, co ona tam jako podstawowy składnik, co jakieś tam się dodaje, nie wiem szczerze mówiąc, natomiast na pewno dużo, dużo czosnku.
Przy 17 stoisku, a 17 stoisko zajmuje restauracja Rustykalna.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Słychać mnie? Jeszcze mamy jakiś test stołu żurek.
Panie Marcinie, po co pan przyjechał do Brześcia Kujawskiego?
Po co? Po raz pierwszy przyjechałem tutaj po to, by ocenić wasz tradycyjny żur, żur kujawski. Ja jestem smakoszem, bardzo lubię kuchnię polską, więc to też mnie zainteresowało, dlatego jestem tutaj, ale też i dzięki mojemu przyjacielowi Tomkowi, który pochodzi właśnie z Brześcia Kujawskiego, który mnie zaprosił tak naprawdę tutaj. No i będę mógł razem dzisiaj z Państwem się bawić.
Odległość między Łukowem, skąd pan pochodzi, a Brześciem Kujawskim jest dość spora. Natomiast na co dzień mieszka pan i pracuje i trenuje w Bydgoszczy.
Tak, dokładnie. No, odległość jest spora, 300 km, ale mamy już w miarę dobre drogi, więc coraz szybciej się poruszamy w Polsce. Nie sprawiło mi to trudności, by przyjechać dzisiaj.
Gdyby pan chciał zrobić żur, od czego pan zaczął?
No właśnie przyjechałem się dzisiaj nauczyć, od czego bym tutaj zaczął, bo może kucharzem to nie jestem zbyt dobrym i dlatego obserwuję chociaż.
Ja też nie jestem kucharzem, więc zróbmy tak. Ja powiem pierwszy składnik, a pan drugi, a trzeci, pan czwarty. Spróbujemy?
Próbujemy.
Okej, zakwas.
Zakwas. Ja na pewno powiem biała kiełbasa.
Dobra, majranek.
Chrzan.
Jajko.
Chleb razowy.
Cebula.
Pieprz.
<laughs> Wyszedł, proszę państwa, nam wspaniały żur. Jak pan się odnajduje w tym środowisku Brześcia Kujawskiego?
Nie no.
Przyjaciół Tomka, przyjaciół pana, bo wiele osób pana zaczepia, prawdopodobnie dopytuje, jak pańska kariera i tak dalej.
Na pewno jest sympatycznie, jest rodzinnie, bo wiem, że to jest też piknik rodzinny, tak? Więc jest na pewno rodzinnie. Pogoda nam dzisiaj dopisuje. Miejmy nadzieję, że za niedługo spróbujemy bardzo dobrego żuru i wygra ten najlepszy. No i cóż, no ja tylko co mogę życzyć? Mogę życzyć wspaniałej zabawy.
Radku, kto tak naprawdę dla kogo tańczy? Ona dla was czy wy dla niej?
<laughs> Wiesz co, naprawdę nie wiem. No, wydaje mi się, że chyba teraz my dla niej, tak? Bo ona nam wytańczyła to, że my tańczyły przez okrągły rok już niemal, także chyba teraz my tańczymy dla niej, ale cieszy też mnie to, że często ona tańczy dla was. <laughs>
Na początku nie stawialiście na to, że ta piosenka będzie rzeczywiście takim hitem. Zresztą często przyznajesz to w wywiadach.
Jasne, no tego nikt nie wie, no i na to nie ma recepty, na to nie ma reguł, na to nie ma zasad, po prostu tak się dzieje i koniec, no. Tak się trafiło, tak się zadziało. I cóż, cieszymy się ogromnie.
Najpierw tekst czy najpierw muzyka? Co tak powstaje w twojej głowie?
Często powstaje, powiem szczerze, muzyka, ale akurat w tym przypadku, ja zawsze to podkreślam, pamiętam jak dziś, no trudno by nie pamiętać, jak powstała ta piosenka, czyli Ona tańczy dla mnie. Uderzenie w piano, ja uwielbiam i tak jakoś poleciało.
Nie tylko w Polsce, również za granicą śpiewają twoją piosenkę.
Tak, wiem i O, jeszcze to nie koniec przygody z tą piosenką, także na razie więcej nie mogę powiedzieć, ale mam taką cichą nadzieję. Jesteśmy już na mecie, że tak powiem, rozmów. No, co się jeszcze wydarzy, to los pokaże.
Najbliższe lato pracowite?
Tak. Lato, wiosna, zima była pracowita, jesień. Przede wszystkim zima też była pracowita. Przedwiośnie może było bardzo pracowite, bo dużo wyjazdów zagranicznych nas gdzieś tam ganiało po świecie i cóż, wiosna, lato się zapowiada i zapowiadała już wcześniej, bo no, te bookingi letnie, które teraz mamy, to już menadżer grupy podpisywał jakoś chyba w okolicach stycznia, także już wiedzieliśmy, że pracy wiele nas czeka i cóż, no pracujemy, pracujemy.
Jakiś hit już tam jest w głowie?
<laughs> W głowie zawsze jest hit. Chciałbym, żeby tak było. Na pewno zalążek muzyki jest i to taki fajny beat klubowy, chociaż robię to takimi dopadkami. Nie ukrywam, że co, no na razie nie mamy czasu na to. Ja to podkreślam często, że nie mamy jak sobie spokojnie posiedzieć, przynajmniej ja w studiu i gdy tylko jestem w domu, to wykorzystuję każdą chwilę. Tak też teraz byłem przez kilka dni w domu, udało mi się i co? No i trochę tam podłubałem, tak jak zwykłem to robić.
To pytanie, które musiało paść, disco dance czy disco polo?
To jest muzyka grupy Weekend, czyli nasza, a kto wrzuci nas do jakiego wora, to już nie nasz problem.